Słuchajcie, mamy już prawdziwą wiosnę. Zobaczcie, ile jest stopni. Kurczę, nie widać, bo... O, świecę. Ledwo to widać, ale okej. 26,5 stopnia. A było 27,8, prawie 28 stopni. Wy to widzicie? To jest naprawdę. To jest coś niesamowitego. Już jest takie ciepło. Godzina 16:40, a jeszcze nic nie wiadomo, co się może wydarzyć, bo dlatego, że jest dopiero pół dnia, a dzisiaj słońce ma zajść o 19:17. 19:17 ma zajść słońce i to jeszcze temperatura może pójść jeszcze w górę, jeszcze bardziej. To już jest wiosna, po prostu wiosna. Piękna kwietniowa wiosna. Zobaczcie tam na wierzbę. Widzicie, już stąd nawet widać te zielone listki. One są takie coraz większe, że je aż tutaj już zaczyna widać, już z okna zaczyna widać, już takie wielkie są. Widzicie? Już są takie wielkie, że już z okna widać. No to tak, widzicie. Jest bardzo ciepło. Mi to już jest gorąco całkowicie. Strasznie mi gorąco jest. Okno otworzyłem z samego rana, bo z samego rana, słuchajcie, było 18 stopni. Z samego rana było 18 stopni po prostu. O, ale blacha to jest kompletnie gorąca. Doczekajcie, pokażę wam, co jest z wiśniami. Wejdźmy tutaj i coś pokażę wam. Tutaj na wiśni, widzicie? Tyle gałązek poopadało, zobaczcie, jakie już były. Widzicie już, jakie pąki były? Takie już są pąki. Już za niedługo kwiatki wyjdą, już za niedługo. Pod końcówką kwietnia. Zobaczcie, gdzie ja tu wchodzę. Ja tu już mam normalnie jak baza normalnie. Ja tu już mam jak bazę.
Ło. To jest jak baza to jest. To jest jak baza po prostu. Zobaczcie, gdzie wejść. Widzicie? Tak to wygląda. Zobaczcie, jakie widoki. Góry Świętokrzyskie, cały Święty Krzyż, nawet nadajnik na Święty Krzyż. Jestem powyżej lamp ulicznych. Widzicie? A to już mam bazę, po prostu baza. Całkowicie. Widzicie, jakie widoczki? Całą ulicę Grabowiecką widać.